Zaczynamy. Oto początek filmu wyprawy Skodą sto pięć po Legnicy. Uwaga, startujemy. Skoda sto pięć L z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przez oto tutaj Marka uchroniona od zagłady w Wałbrzychu, przyprowadzona wspólnymi rękami do pięknego miasta Legnicy po to, żeby cieszyć i podróżować e, po naszym pięknym mieście. Proszę, tutaj autobus M P K wyjeżdża sobie. Jesteśmy na ulicy Domejki, zajezdnia autobusowa M P K. Tutaj stacja benzynowa, stacja, na której jest jedna z największych liczb kradzieży paliwa w Legnicy. Tak, trzeba zapiąć pasy, koniecznie. Pasy oczywiście nie bezwładnościowe, tylko stałe. E, tutaj rzut oka na deskę rozdzielczą, proszę, szanująca prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę. No i tak, włączamy się do ruchu, e, bezpiecznie oglądając się za siebie przez chaszcze i zarośla. Tutaj tak, uwaga, rowerzysta. I po jakże tradycyjnej, ulubionej przez Skodę e, kostce granitowej zmierzamy w kierunku miasta. Proszę o to w pół bezdomny. E, mijamy piękne koszary, dawniej koszary e, niemieckie, później radzieckie, obecnie domy mieszkalne. Jak się panu jeździ pana wspaniałą Skodą sto pięć? Jak, jak wrażenia? Jak... O, teraz wspaniale będziemy mieć chwilkę czasu, bo e, akurat jest przejazd kolejowy zamknięty. Będziemy mogli chwilę porozmawiać z dumnym właścicielem e, Skody sto pięć L. E, przede wszystkim pytanie, czy jest pan zadowolony ze swojego samochodu?
Powiedzmy.
Powiedzmy, a jakie są mankamenty, jakie są plusy, jakie minusy? Powie-, no to powiedzmy o tych plusach.
Mankamenty?
Tak, tak. Jakie są minusy, jakie są plusy?
To żeby wymienić żarówkę, trzeba całą atrapę ściągać.
No bez przesady, tak? Przednią, a, a wymieniał, wymieniałeś tą przednią żarówkę, tak?
Tak, <laughs> tak.
Trzeba było? Spaliła się, czy co? Co się stało?
Styku nie było i ta kostka styku nie łapie.
Aha. Całą atrapę przednią, tak? A nie ma tam... A no faktycznie, bo tam jest taka cała miska jakby na, na bagażniku, ale trzeba się... No tak, trzeba zdjąć atrapę, to prawda. No tak, zgadza się, to prawda. Jeszcze o mankamentach może kilka słów, zanim przejdziemy do zachwytów i do plusów.
Lakier jest zmatowiony i to mi się nie podoba.
No lakier ma trzydzieści dwa lata. Tak jak ten samochód. Samochód ma trzydzieści dwa lata, więc się nie ma co dziwić, że jest zmatowiony. Tutaj...
Rdza.
No, ale, ale mam wrażenie, że chyba nie i tak jak, na, jak porównywalno na przykład do, załóżmy do, nie wiem, Malucha Eleganta czy coś takiego, to byłby chyba w gorszym stanie. Nie jest jeszcze tak źle.
No nie.
Ten samochód był w bardzo dobrych rękach przez długi okres czasu. Tutaj, proszę Państwa, Polmiedź Transu, tak zwany Gagarin, pośpiesznie, znaczy nieśpiesznie też i pośpiesznie przeciąga skład e, właśnie z rudą miedzi do e, miedzi Legnica zakładu. Tu będzie coś widać. Nie.
Oj, oj, oj. No, no to znamy mankamenty, tak? Czyli rdza, problemy z niektórymi czynnościami eksploatacyjnymi, ale yy, ja widząc ten samochód poprzednio, to widzę, że jest dużo roboty wsadzone. E, mniej więcej ile godzin trwało, żeby go doprowadzić do takiego stanu, żeby mógł się poruszać po drogach, żeby przyszedł przegląd? Jak, jak, jak sobie to mniej więcej przypominać, ile to trwało?
sześćset godzin?
sześćset godzin to naprawdę, tak? Tyle mogło to zabrać?
No tyle mogę dać.
sześćset godzin to przecież jest jakieś, e, no, dwa miesiące ciężkiej pracy. Co najmniej.
No to przesadziłem, no z dwieście godzin.
No, no dwieście. A jaka, jaka, ile trzeba było włożyć, powiedzmy, w ten samochód finansowo? Od, nie, nie pytam o kwotę zakupu, bo to tajemnica, ale powiedzmy, no, żeby go doprowadzić do stanu takiego zadowalającego, powiedzmy.
No.
Za. Także wiadomo, że jeszcze trochę jest do roboty, ale, ale żeby tak, no, no, no tak jak jest, tak?
Zadowalającego? No to osiemset złotych.
No to, to nie jest dużo. Przyznam się, że to nie jest dużo, że to nie, nie wywołuje u mnie jakiejś tam emocji. W porównaniu na przykład do, do takiego Volkswagena Passacika T D I, to to jest y, jedna trzecia byle jakiego głupiego, głupiej części, czy tam w porównaniu na przykład do jakichś samochodów współczesnych turbo, czy jakiegoś tam elementów zawieszenia. Nie jest to dużo. Ja wiem, że może na skromny budżet wydaje się to, że to jest dużo, ale, ale ja bym się chciał pocieszyć, że na pewno nie jest tak źle, że to mogło być gorzej. A jest teraz, jeśli chodzi o plusy, o satysfakcję. Ja odnajduję ten egzemplarz jako naprawdę kiedyś bardzo dbany, tak jak opowiedzmy o skromnej historii tego samochodu. Ten samochód pochodzi z, z Kamiennej Góry. Tam był użytkowany przez jednego starszego pana, później miał nieszczęście dostać się w łapy handlarzy, którzy chcieli na nim po prostu przyciąć kasiorę. No niestety im się nie udało, na szczęście, znaczy czy nieszczęście, czy na nieszczęście. Później stał się w twoim posiadaniu. No w pewnym sensie uratowałeś mu życie na pewno, takie mam wrażenie. To na pewno. Po drugie, dobra, fajna baza wyjściowa. Ja wiem, że były chwile załamania, że miałeś po prostu wątpliwości, co, czy coś z tego będzie, ale udało się, przełamałeś. Zobaczcie, dzisiaj jest trzynastego grudnia, jest piękna pogoda, właściwie gdyby nie czujecie temperatury, ale na dworze jest około siedmiu ośmiu stopni, jest praktycznie ciepło, czasem we wrześniu bywają zimne. Autem e, kolega Marek ma ochotę podróżować praktycznie przez cały czas. To będzie auto tak zwany daily driver, tak jak, jak z tego co wiem, tak? Będziesz się chciał jeździć nim non-stop.
Tak.
E, uczyć się jako pierwsze auto, no wspaniałe.
Uczyć się.
Ja na przykład wszystkim polecam. Sam jestem posiadaczem, byłem dwóch, teraz obecnie jednej Skody sto pięć, e, nieco starszego, młodszego modelu, e, z osiemdziesiątego siódmego roku, już po liftingu tylnym, przednim. E, Mi się akurat właśnie podobają i te sto pięć starsze. No ja akurat wtedy, jak kupowałem, powiedzmy na wiosnę zeszłego roku, to nie miałem takiego dostępu do tego, żeby e, taki samochód kupić w takim stanie. E, może trochę byłem niecierpliwy, może trochę czekałem, tobie się udało, bo ja mam wrażenie, że może w końcu dojdziesz do wniosku, że faktycznie to był dobry zakup. Może tak sobie, do, może to, to dopiero dotrze po jakimś czasie.
No na pewno był, bo dużo nie włożyłem.
E, no, te chwile załamania, kiedy w auto się pakuje, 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 a się wciąż nie jeździ, prawda?
Tak.
To jest najgorsze, tak?
I sąsiedzi mówią, po co ci ten złom.
Tak, tak. A teraz, kiedy ono wreszcie zaczęło jeździć, kiedy, kiedy po prostu no jest to satysfakcja, że, że możesz się nią, nią poruszać. A powiedz mi, jak reagują, zareagowali rodzice, czy reagują, jakie są ich opinie, znajomi, koledzy, koleżanki, jak, jaki ich odbiór takiego, takiego samochodu jest? Jak, jak sądzisz?
Hmm. Praktycznie żaden.
Żaden, tak? No i...
Nie, rodzicom się podoba.
Ale już chyba teraz, tak? Ale pomógł ci chyba trochę ojciec też, nie? W, w tym samochodzie, no to dobrze.
Tak. Trochę, ale...
Trochę, <laughs> trochę. No ja się cieszę, że ten samochód żyje. No to też było właśnie też nasze takie, znaczy moje marzenie, żeby na legnickich klasykach nocą pojawiły się trzy Skody, żebyśmy mogli po prostu mm, zaprezentować modele, ten jako model najstarszy, pierwszy wyjściowy, Skody Węża, Żmii i tej wersji najstarszej, tak przez Czechów nazywanej, poprzez przejściówkę. Wszystko to są sto pięć L. Przejściówkę, która jest w posiadaniu naszych przyjaciół z Jawora, białej Skody o rejestracji L C O, no i mojej pozyskanej z Opola sto pięć z osiemdziesiątego siódmego roku o początkowej rejestracji O E G, w innym kolorze, każda jest w innym, bo, bo ta jest taka granatowa, ta z, z Jawora Skoda jest w kolorze białym, a moja jest taka zielono-szara. Jesteśmy w samym centrum Legnicy, koło Akademii Rycerskiej. Proszę zobaczyć, dzielnie sobie radzi nasz, nasz pojazd w ruchu ulicznym. Co prawda tego typu samochodów nie widzimy, nie spotkamy. Co więcej, no chyba dawno już nie widzimy. Kiedyś się, chyba czasem się widuje. Ja widziałem chyba dwie czy trzy takie sto pięć normalnie w ruchu, powiedzmy nie celebrowane, tylko przez normalnych użytkowników użytkowane na co dzień, ale to już jest bardzo, bardzo rzadko. Wiemy też o jednej rapidce, która w Legnicy gdzieś krąży, czerwona raz, tylko się pojawia chyba do roku na wszystkich świętych na, na cmentarzu. A tutaj pan, ryzykując mocno, przechodzi przez jezdnię w niedozwolonym miejscu. Dobrze, zwróćcie uwagę na jakże wspaniały, charakterystyczny dźwięk kierunkowskazów. Tak, tutaj przepuszczamy panią, bardzo proszę. I jedziemy sobie dalej.
Będziemy przejeżdżać zaraz koło sądu w Legnicy. No i ten wspaniały cruise tour poprzez Legnicę w... O tej słynna pani, bardzo taka niewysoka w Legnicy, dosyć znana. E, zwróćcie uwagę na pozycję kierowcy, pewna, zdecydowana, jak trzyma ręce. E, opowiedzmy też o kierownicy, bo ta kierownica była wymieniona, e, poprzednia była pęknięta, ja sugerowałem Markowi, żeby jeździł i się nie przejmował, ale udało się i, i po prostu przełożył. To, co będzie w tym aucie jeszcze zmienione, na pewno pokrowce będą na siedzeniach, z tego co wiem, tak?
Tak.
E, jeszcze jakie plany? Co jeszcze planujesz zrobić?
Pokrowce, polerka, felgi czternastki z kołpakami.
Mm. Mhm. Czte- jednak?
Tak?
A to chyba tutaj są czternastki teraz, czy nie?
Nie? To są trzynastki.
A skąd właśnie pomysł? Przecież czternastki to felgi, no, były w tych modelach także mocowane, bo najpierw były czternastki, później prze, przeszli Czesi na trzynastki. Dlaczego właśnie zdecydowałeś się, żeby to przełożyć?
Bo czternastki mają mocowanie na kołpaki, a trzynastki nie mają.
No, no taki, ale ja mam trzynastki też z kołpakami pod, pod śruby.
Ale nie chromowanymi.
No nie, a no fakt, a to masz rację. No tak, zgadza się. Te kołpaki czternastki mają takie dekle właściwie nakładane, chromowane i one są, przejeżdżamy przez samo centrum Legnicy, proszę Państwa, Energetyk, dawny Bank Narodowy i przejeżdżamy teraz, zbliżamy się, o tutaj proszę zwrócić uwagę, problemy z rzuceniem biegu, zbliżamy się do Placu Słowiańskiego. Tak, to jest Plac Słowiański, obserwowany z okien e, Skody sto pięć, już pełnoprawnej legniczanki, bo ja odradzałem, co prawda, koledze e, przerejestrowywanie, bo była na oryginalnych J G J, z tego co pamiętam, tak?
Tak.
E, jeleniogórskich dawnych te blachach, ale zostały zmienione na legnickie, współczesne O D L, tutaj widać naklejkę. E, ja jeszcze w swojej podróżuję na starych blachach opolskich. Póki się da, póki będę mógł jeździć na czarnych blachach, będę jeździł. Podobno e, czarne blachy są bardziej cool, nawet od e, e, blach zabytkowych, żółtych. Proszę Państwa, samo centrum Legnicy. E, przejeżdżałem przez plac Wilsona. E, teraz dwa tysiące trzynasty rok, trzynastego grudzień. Tak wygląda trzynastego grudzień w Legnicy, która nie bez powodu nazywana jest e, polskim biegunem ciepła. Tutaj e, plac Wilsona, proszę, skrzyżowanie. Proszę, jak Skoda wspaniale raźno wchodzi sobie w zakręt. Tak. Spokojnie, spokojnie. Trzeba tą skrzynię biegów po prostu wyczuć. E, ta skrzynia biegów jest dosyć taka specyficzna, bo ona ma dosyć krótką jedynkę, dwójkę. Trójka jest nieco dłuższa i bardzo długa, wręcz ślimaczo długa e, czwórka, która zaczyna się już od czterdziestu kilometrów na godzinę i później no, trwa sobie i trwa chyba do końca, <laughs> do ile można. Jak najszybciej udało się jechać tym samochodem. To nie jest samochód oczywiście do bicia rekordów prędkości, ale jakoś już...
Ja ile jechałem najszybciej?
No, na, no ile udało ci się jechać tym samochodem?
sześćdziesiąt.
Teraz.
No tak, no tak. Bo to, proszę Państwa, jest w ogóle początek w ogóle jazdy tym samochodem. E, ten samochód głównie był robiony i to jest jedno chyba z dłuższych jego wyjazdów, tak?
Tak.
Chociażby po samym mieście, tak? Więc to nie jest jakaś wyprawa e, za miasto, jedziemy po prostu sobie e, spokojnie e, przez Legnicę z jednego końca na drugi, e, po prostu odwieź mnie teraz do domu. E, co jeszcze? Hamulce. Hamulce też są pewnym problemem w tej Skodzie, bo są dosyć słabe. E, nie mają wspomagania. Ta, mój, mój, mój egzemplarz z osiemdziesiątego siódmego roku już ma wspomaganie hamulców. Tutaj tego serwa hamulców nie ma i po prostu trzeba cisnąć jak mocno się da i wtedy po prostu jest jakiś efekt. Chociaż właściwie to są takie raczej no, chyba spowalniacze, nie?
Spowalniacz.
Spowalniacze niż hamulce, ale, ale to ma sens w tym samochodzie, bo niewielka pojemność, niewielka moc, która się przedkłada na, też na no, osiągi raczej takie skromne, pozwalają się cieszyć, cieszyć jazdą, po prostu delektować wręcz nią. Nie musimy się nigdzie spieszyć, przebywamy po prostu przestrzeń e, jako no, wręcz no, niesłychani przybysze z zupełnie innego czasu. Kiedyś samochody nie musiały być takie szybkie, ludziom się nigdzie nie spieszyło, e, chyba nawet było chyba lepiej, mi się wydaje, niż, niż teraz. I teraz będziemy się beznadziejnie wlec za tym autobusem e, M P K. Zwróćcie uwagę, jak wspaniale pordzewiały, jeszcze na czarnych blachach e, starych legnickich te autobusy mają po kilkumilionowe przebiegi i wciąż e, sobie dają e, swobodnie radę. No i proszę Państwa, tutaj jeszcze kilka rzutów oka na tył. Tak. No, tutaj jeszcze zabytek P R L-u, Star, który też wspaniale sobie radzi. No i czego życzymy? Życzę, życzymy, ja życzę, żeby jak najdłużej służyła Skoda nowemu właścicielowi, żeby już nie trafiła do nowego, może mam nadzieję, że zostanie w rodzinie, u potomków.
Zostanie, zostanie.
Zostanie w rodzinie, tak?
Tak.
Nie pozbędziesz się jej. Wydaje mi się, że zakup w tej, no to mogę powiedzieć mniej więcej w tej kwocie e, około poniżej dwóch tysięcy złotych, co udało się kupić ten samochód, e, to ciężko kupić za te pieniądze taki samochód w takim stanie, mimo wszystko. On nie wyglądał zachęcająco na początku, ale jak mówię, był dosyć dobrą bazą wyjściową e, do tego, żeby po prostu nim swobodnie jeździć. To nie jest auto, które było trzymane pod pierzynką, e, to nie jest auto, które ma tam kilkutysięczny przebieg, w cudzysłowie, bo to z tymi przebiegami różnie bywa. To auto po prostu ma ładnie wyglądać, cieszyć, no ale przede wszystkim też jeździć na co dzień i służyć i pięknie też wyróżniać się na drogach, po prostu cały czas być w ruchu i, i to jest właśnie dla niego zadanie. No bardzo się cieszę. Cieszę się, że się pojawiła jeszcze jedna Skoda. Trochę mam wrażenie, że to może inspiracja też była z mojej strony, mojej, moją, moją miłością właśnie wielką do sto piątek. No kochajmy te samochody, żeby ich było jak najwięcej, żeby no nie zginęły nam po prostu gdzieś na złomowiskach, na szrotach. Jeżeli macie gdzieś okazję, to naprawdę nie bójcie się. Te samochody mają dosyć no, kiepską opinię, jeśli chodzi o na przykład gotowanie się silników, co jest no właściwie no nieprawdą. No, no nam się akurat zagotowała, ale to wynikało też z tego, że to auto było nieruszone przez półtora roku, ale Zagotowała się i wystygła i dalej jeździ. Mm, dlatego się tego też nie trzeba bać, po prostu e, samochody są bardzo wdzięczne i tanie. To jeden z najtańszych samochodów, który można kupić e, za niewielki, nie za niewielkie pieniądze i cieszyć się nim, jeździć normalnie e, po prostu na co dzień. Dojeżdżamy teraz na osiedle Piekary, e, do naszego miejsca przeznaczenia. No dobrze, e, życzymy wszystkiego dobrego posiadaczowi e, Liska, bo tak została ochrzczona nasza sto pięć, nasza marka sto pięć. Wszystkiego dobrego, żegnamy się, wjeżdżamy już tutaj do mnie na osiedle. E, no, wszystkiego dobrego.